Każda z nas marzy o zdrowym stylu życia, smukłej sylwetce czy pięknym wyglądzie. Właśnie dlatego powstała akcja Metamorfoza, gdzie pod stałym okiem dietetyka i trenera personalnego chcemy zmotywować do zmiany swojego dotychczasowego stylu życia jedną z pań, które zgłosiły się do naszej akcji.
Chcemy pokazać, że zmiana nawyków żywieniowych, zwiększenie aktywności fizycznej już po 8 tygodniach przynosi duże poprawę naszych jakości życia, naszego wyglądu oraz zdrowia.
Do metamorfozy nadeszło wiele zgłoszeń. Do ostatniego etapu zakwalifikowało się 4 panie.
Jak zobaczyłam to wydarzenie na Facebooku, to był taki impuls, który mnie popchnął do wysłania swojej metamorfozy. Szybko było tylko do męża: zrobisz mi 3 fotki? <laughs> Zrobił mi te zdjęcia, napisałam, co miałam napisać, wysłałam, no i później było tylko czekanie.
To był taki kwestia zabawy, może troszeczkę, chęć kolejnych zmian w moim życiu. Nie do końca przemyślane to było, ale myślę, że to będzie najlepsza decyzja w moim życiu.
Zawsze były dzieci na pierwszym miejscu. One też bardzo chcą, żebym schudła, za każdym razem mi to powtarzają, także chciałabym po prostu z pomocą Naturhouse zrobić coś dla siebie, dla swojego zdrowia.
Jak zobaczyłam to, w ogóle stwierdziłam, że metamorfoza to jest typowo coś dla mnie. No chciałabym schudnąć, wiadomo, po ciąży jeszcze się nie udało do końca. No i zrobić coś dla siebie wreszcie.
A co zdecydowało o tym, że wygrała pani Kamila? Jej determinacja i otwartość.
Bardzo się cieszę, bardzo chciałabym wszystkim podziękować za to, że właśnie mi się uda tą metamorfozę przejść pod Państwa tutaj opieką i tymi wszystkimi rzeczami, które dla mnie stworzycie. Także jestem nadal jeszcze w szoku, ale mam nadzieję, że ja swoją osobą też pokażę Wam wszystkim, że warto było we mnie położyć te pokłady nadziei.
Przez 8 tygodni pani Kamila będzie odpowiednio motywowana do zmiany swoich nawyków. Pod opieką specjalistów będzie na bieżąco realizowała plany dietetyczne oraz treningowe, a efekty tego będziecie mogli Państwo śledzić na portalu cozadzien.pl.
Może przez 8 tygodni to nie tyle, ale na pewno pod koniec, jak już będą właśnie takie efekty, kiedy nasza finalistka już zrzuci właśnie te kilogramy, wtedy ja wchodzę z bagażem różnego rodzaju ciuchów i takiej wiedzy i wtedy będę podpowiadała, jak właśnie pokazać te efekty schudnięcia, czyli co podkreślić, co ewentualnie jeszcze można zatuszować fasonem, kolorem na przykład.
Wszystko to zaczniemy jednak od profilaktycznych badań przeprowadzonych w specjalistycznej pracowni analiz lekarskich magister Krystyny Bałdys.
Musimy wykonać takie laboratoryjne must have, zaczynając od podstawowego badania, czyli morfologii, która mówi bardzo wiele o organizmie, przechodząc przez badania nakierunkowane na wątrobę, cholesterole, tarczycę.
Metamorfoza jest wspólnym dziełem wielu partnerów, a pełna pula nagród to 8-tygodniowa kuracja redukująca masę ciała pod opieką dietetyka w Centrum Dietetycznym Naturhaus w Radomiu przy Limanowskiego 52. 8-tygodniowa opieka trenera personalnego plus karnet Open ufundowana przez fitness i kręgielnię Platinum przy ulicy Biznesowej 8. Zabiegi pielęgnacyjne na włosy oraz stylizacja i dobór odpowiedniej fryzury do kształtu twarzy w studio Fryzur Karen Katarzyny Król przy ulicy Mącznej 20. Zabieg pielęgnacyjny na twarz oraz na zakończenie metamorfozy makijaż i manicure wykonane w salonie Strefa Piękna w Radomiu przy ulicy Młynarskiej 10, lokal 1. Profesjonalna stylizacja i warsztaty kreowania wizerunku przeprowadzone przez stylistkę i blogerkę modową Emilię Wróbel. Dobór stylizacji przez stylistki i projektantki z butiku Boca Lupo przy ulicy Żeromskiego 64 przy współpracy z firmą Sense Fashion. Pakiet podstawowych badań medycznych przed, w trakcie i po zakończeniu 8-tygodniowej kuracji wykonane przez specjalistyczną pracownię analiz lekarskich magister Krystyny Bałdys przy ulicy Struga 19 przez 21. O metamorfozie mówić będziemy w Radiu Rekord FM, a wideorelacje możecie Państwo śledzić na portalu cozadzien.pl.